W tej prezentacji dowiesz się, dlaczego nasza nienawiść względem Rosji, no i vice versa, jest w pełni uzasadniona oraz dlaczego Antek pierdoli głupoty o względnej jedności, która nie istnieje od 1500 lat. Zapraszam. Historia Słowian na szybko. Słowianie, jako grupa wędrownicza, wykształcili się około 3000 lat przed naszą erą. No ale my gówno wiemy, nie posiadamy praktycznie żadnych informacji co do tamtych czasów, więc przejdziemy do V wieku naszej ery, kiedy nasi praprzodkowie osiedlili się na terenach dzisiejszej Ukrainy. Po plus minus 200 latach takiego stanu Słowianie zaczęli przechodzić na tereny dzisiejszej Polski, Czech i Słowacji oraz na Bałkany. No i wtedy tę naszą jedność chuj jasny strzelił, bo wykształcił się podział na Słowian wschodnich, zachodnich i południowych. A nawet gdyby tak się nie stało, ciężko mówić o jakiejkolwiek jedności państwowej, bo pierwsze słowiańskie państwo, no czyli Wielkie Morawy, powstało dopiero w IX wieku. No i a propos, najważniejsze słowiańskie państwa. Jak już wspomniałem, pierwszym słowiańskim państwem były Wielkie Morawy. Powstały na początku IX wieku naszej ery. Nie były stabilne, ale swego czasu kontrolowały dzisiejsze Czechy, Słowację, Węgry i południową Polskę. Rozpadły się po najeździe, no właśnie Węgrów, taka ironia. Wytrwały ledwo 100 lat. Drugim państwem słowiańskim była Ruś Kijowska, która powstała w 862 roku. Była ona pierwszym państwem słowiańskim, które przetrwało na mapie dłużej niż 100 lat. Ruś Kijowska to fundament pod dzisiejszą Ukrainę, Rosję i Białoruś. W 1240 roku została ona zwasalizowana przez Mongołów. Istniała tak mniej więcej do połowy XIII wieku, bo właśnie wtedy została podbita przez Litwę i Polskę. Jednak państwo moskiewskie pozostało dalej na mapie. Następnie były Czechy i Polska, które oba wykształciły się na przełomie VIII i IX wieku. Czechy przyjęły chrzest w 884 roku, a Polska w 966. Trzeba też zaznaczyć, że już wtedy rozpoczęły się spięcia między Polską a Rusią, ponieważ Mieszko I jak i Bolesław Chrobry prowadzili regularne najazdy na tę ziemię, no zdobywając m.in. Grody Czerwieńskie. I teraz początki rywalizacji takiej stricte polsko-rosyjskiej, nie polsko-ruskiej. Jak już wcześniej wspominałem, nawet po upadku Rusi Kijowskiej Moskwa pozostała na mapie jako państwo. Jeszcze przez około 200 lat była mongolskim wasalem, więc nie stanowiła za żadnego zagrożenia. Ale jednak kiedy ona odzyskała tę niezależność na początku XVI wieku, wszystko się zmieniło. Zaczęło się od najazdów Moskwy na związaną z Polską Unią Personalną Litwę. No czyli jak najeżdżali Litwę, no to też częściowo najeżdżali Polskę. Jednak eskalacja konfliktu miała miejsce w 1558, kiedy wybuchła wojna litewsko-rosyjska. Podczas tej wojny Litwa utraciła dużą część wschodnich terenów. No ale w tej wojnie oficjalnie nie brała Polska żadnego udziału, tylko tam jakieś niewielkie wsparcie dosyłała do Litwinów.
Jednakże do pierwszej bezpośredniej wojny polsko-rosyjskiej doszło w 1577 roku. No to już było po Unii Lubelskiej, więc już Polska i Litwa były połączone. Kiedy Rosja najechała na polskie Inflanty. Wojnę tę udało się wygrać, jednak był to początek rywalizacji, która doprowadziła Rzeczpospolitą do upadku. No, trzeba zaznaczyć, że to właśnie Moskwa była agresorem i inicjatorem owej obopólnej niechęci. No czyli to wszystko przez Rusków. Ruchanie Rosji przez Polskę. Początkowo Polska dominowała Rosję. No przez pierwsze właśnie kilkaset lat dominowała. W poprzednim slajdzie wspomniałem już o wojnie inflanckiej, którą Polska wygrała. Poskutkowało to wyparciem Rosjan z tego regionu. W 1584 roku umiera car Rosji, Iwan IV Groźny, przez co rozpoczyna się okres chaosu i bezkrólewia w Rosji, który trwał przez prawie 40 lat. W 1609 roku Rzeczpospolita próbuje wykorzystać tę sytuację. Polska początkowo chce jedynie zająć Smoleńsk, jednak sprawy toczą się tak śmiesznie się toczą sprawy, że w 1610 roku zajmujemy Moskwę. Rosja została nie tylko wyruchana, ale dosłownie zgwałcona w dupę bez lubrykantu. Niestety Polacy nie wykorzystują tego zwycięstwa. Po 2 latach zostajemy wypchnięci z Moskwy i zawarty zostaje rozejm. Jednak udaje się zdobyć wcześniej już wspomniany Smoleńsk. No ale no, pomimo tego, że zyskaliśmy Smoleńsk, to mogliśmy to dużo lepiej wykorzystać, mogliśmy kompletnie zniszczyć Rosję, no kto wie, jakby wyglądało to dzisiaj. No ale cóż. Polska uzyskuje swój terytorialny pik. Następna wojna ma miejsce w 1634 roku. Jednak jest ona krótka, bo Rosjanie znowu dostają w dupę. Podpisany zostaje pokój, w którym Rosja zobowiązuje się już nigdy nie naruszyć polskich granic. No i no tak średnio to wyszło, tak średnio. Ruchanie Polski przez Rosję. Początkiem końca polskiej dominacji nad Rosjanami jest wybuch powstania Chmielnickiego w 1648 roku. W dużym skrócie, Kozacy, czyli takie dzikusy z Ukrainy, się buntują i robią rozpierdol. Pierwsze kilka lat powstania dobrze im idzie, ale po tym czasie Polska się ogarnia, dochodzi do bitwy pod Beresteczkiem, którą wygrywamy. Taka ciekawostka, to jest największa bitwa XVII wieku, no i kozacy są w odwrocie. Jednak wtedy dzieje się coś strasznego dla Polski. Przywódca kozaków, Bohdan Chmielnicki, przysięga wierność carowi Rosji. Rosjanie dołączają do wojny. No Polacy osłabieni po latach walk z kozakami nie są w stanie obronić się przed Rosją. Wrogowie docierają aż do Wilna i je zdobywają. No i jeszcze gorsze, w tym samym czasie dochodzi do potopu szwedzkiego. No i ten potop szwedzki w sumie został spowodowany też przez Polaków, bo trochę podpadli Szwedom, konkretnie nasi królowie, ale to kiedy indziej. No i Warszawa i Kraków również upadają. Polacy jednak po obronie Częstochowy, którą uznaje się za cud, odzyskują ducha walki. Udaje się wypchnąć Szwedów i zawarty zostaje pokój. No niestety w wyniku niego tracimy Prusy Książęce. Kontynuujemy walki z Rosją. Częściowo udaje się ich wyprzeć z terenów państwa. W 1667 roku w końcu podpisujemy pokój. Tracimy jednak znaczne części ziemi na wschodzie. Po tym kryzysie pierwsza Rzeczpospolita już nigdy w pełni się nie odbuduje.
Początki rosyjskiego panowania nad Polską. Po pokoju polsko-rosyjskim z 1667 roku między tymi państwami przez około 30 lat panował względny spokój. Działo się tak dlatego, że w tym czasie w Polsce władał Jan III Sobieski. Był on jednym z naszych najlepszych władców, który nie pozwolił, aby Polska wpadła pod obces Rosji. Jednak po jego śmierci w 1696 wszystko się zmieniło. Na króla Polski wybrano Augusta II Mocnego, który był słaby i uległy. Ponadto panował on także w Saksonii, które było, no Saksonia to jest księstwo w Niemczech, a więc Polska była dla niego takim sidequestem. Nie cała szlachta chciała, aby ktoś taki władał Rzeczpospolitą. Popierali oni kontrkandydata Stanisława Leszczyńskiego. W 1704 roku wybuchła wojna domowa, w której na tronie osadzono właśnie Leszczyńskiego. Wtedy stało się coś, co bezpośrednio doprowadziło do upadku Polski. August II Mocny przysiągł wierność carowi Rosji, w zamian za przywrócenie go na tron. No i tak się stało. Wojska rosyjskie bez żadnego oporu wkroczyły do Polski, zajęły Warszawę, osadziły swojego sojusznika na tronie. Przez to wydarzenie Polska praktycznie że stała się wasalem Rosji. Okres saski i rozbiory. Wojna domowa oficjalnie zakończyła się w 1709 roku. Polską zaczęli władać Niemcy z Saksonii, dlatego ten okres nazywa się saskimi. Ponadto byli oni podlegli Rosji. Niezbyt przyjemna kombinacja. Jest to okres gnicia polskiego państwa. Rzeczpospolita była zaniedbana, zacofana i najzwyczajniej w świecie słaba. August II Mocny umiera w 1730 roku. 33 roku. Legenda jest taka, że podobnież na swoim łożu śmierci przeklinał Polskę, Polaków i wszystko co polskie, ale no w sumie nie wiem czemu. Władzę w Polsce przejmuje jego syn, August III Sas. Władał on bardzo długo, a przez ten czas nie zrobił absolutnie kurwa nic poza jeszcze mocniejszym uzależnieniem Polski od Rosji. Umiera w 1763 roku. W 1764 roku królem Polski wybrany zostaje Stanisław August Poniatowski. Nie był on już Niemcem, bo pochodził z Litwy, jednak używanie słowa, że został wybrany, to błąd, ponieważ on został siłą osadzony na polskim tronie przez carycę Katarzynę, której on był kochankiem. Stanisław był miękką pipką. Co prawda w jakiś sposób próbował reformować państwo. Poskutkowało to na przykład wprowadzeniu konstytucji. Jednak kiedy Rosja się spłakała, Stanisławek grzecznie ją unieważnił. Ponadto dołączył do Konfederacji Targowickiej, która była prorosyjskim buntem przeciwko jakimkolwiek reformom. Trochę słabo jak na króla Polski. No jak pewnie wszyscy wiemy, pod koniec XVIII wieku doszło do rozbiorów. Pierwszy w 1772, drugi w 1793 i trzeci w 1795. Wiele osób obwinia za to tylko naszych złych sąsiadów. Jednak w rzeczywistości sami zgotowaliśmy sobie taki los. No jeszcze do tego nasz król, Stanisław August Poniatowski, dobrowolnie abdykuje i przekazuje polską koronę carowi Rosji. No i to był ostatni gwóźdź do trumny.
Okres zaborów. Pierwsze polskie powstanie przeciwko Rosji miało miejsce tuż przed trzecim rozbiorem w 1794 roku. Była to insurekcja kościuszkowska. Początkowo była ona pasmem sukcesów. Udało się wygrać np. bitwę pod Maciejowicami oraz wyzwolić Warszawę. Jednak po sromotnej porażce w bitwie pod Ostrołęką i rzezi Pragi powstanie upadło. Następnie przyszedł Napoleon. W roku 1807 wyzwolił on Księstwo Warszawskie. Było ono podległe Francji, ale dało Polakom nadzieję na odzyskanie państwa. W 1809 roku zostało ono powiększone o tereny trzeciego zaboru austriackiego. Jednak po nieudanej wyprawie Napoleona na Rosję w latach 1810-1812 księstwo zostało spacyfikowane. Po kongresie wiedeńskim w 1815 roku powstało Królestwo Polskie, które w rzeczywistości było marionetką Rosji. Następnie miało miejsce wiele nieudanych powstań, no ale nie tylko przeciwko Rosji. Powstanie listopadowe trwało ponad rok, no i było przeciwko Rosji. Pierwsze powstanie wielkopolskie trwało około 2 miesięcy, no i było przeciwko Prusakom. Powstanie krakowskie trwało ze 2 tygodnie, było przeciwko Austrii. Powstanie styczniowe również trwało ponad rok i było przeciwko Rosji. Trzeba jednak zaznaczyć, no właśnie to powiedziałem, że powstania przeciwko Rosji były zdecydowanie największymi i najlepiej zorganizowanymi, także trwały najdłużej. Po tym wszystkim Polacy byli poddawani represjom. Sytuacja Polaków była wtedy praktycznie że najgorsza w historii. No bo jedyny moment, gdzie była gorsza, to podczas II wojny światowej. Współczesna historia. Według historyków współczesna historia rozpoczyna się od wybuchu I wojny światowej w 1914 roku. W owej wojnie Polacy walczyli zarówno po stronie Niemiec i Austrii, a także Rosji. Obie te strony obiecywały Polakom niepodległość po wojnie. Skończyło się jednak tak, że wszystkie te państwa straciły na tej wojnie. Niemcy i Austria poniosły porażkę z rąk Ententy, no czyli takich aliantów, a Rosja pochłonęła się w wojnie domowej. Dlatego właśnie z gruzów tych trzech imperiów odrodziła się Polska. Była ona bardzo osłabiona, ale wolna. Niestety nie mogliśmy się nią cieszyć długo. Niecałe pół roku po odzyskaniu niepodległości, no, w styczniu 1919 roku Rosjanie najechali na nasz kraj. Wojnę tę nazywa się polsko-bolszewicką. Polacy początkowo wyparli wroga, jednak kiedy tamci odnieśli ostateczne zwycięstwo w wojnie domowej, zaczęli wchodzić w głąb Polski. Doszli aż pod Warszawę. Jednak tam właśnie 15 sierpnia 1920 roku doszło do cudu nad Wisłą. Rosjanie ponownie zostali wyparci, a w marcu 1921 roku podpisano pokój w Rydze. Przez następne 20 lat między tymi państwami panował względny spokój. Później doszło do II wojny światowej, w której Rosja nas zdradziła, następnie sama została zdradzona, ale finalnie skończyło się tak, że Polska ponownie była pod butem Rosji, tym razem komunistycznej. No i tutaj nie wspomniałem już o ludobójstwie w Katyniu, ale to oczywiście jest kolejny powód, dlaczego według mnie ta nasza nienawiść do Rosji jest jak najbardziej uzasadniona.
Wracając, okres ten trwał prawie 50 lat. Finalnie zakończył się on po obradach Okrągłego Stołu i demokratycznych wyborach w Polsce w 1989 roku. ZSRR rozpadło się 2 lata później, w 1991. Taki stan mapy i geopolityki utrzymuje się do dzisiaj. Podsumowanie. Rywalizacja Polski z Rosją jest jedną z najbardziej znanych na świecie, no jeśli nie najbardziej. Ciągnie się ona w większym lub mniejszym stopniu od X wieku naszej ery, najazdy pierwszych Piastów na Ruś, aż do dzisiaj, no na przykład ruskie drony nad Polską. Nasza jedność jako Słowian zakończyła się już między V a VII wiekiem naszej ery, poprzez podział na Słowian wschodnich, zachodnich oraz południowych. Nawet jeśli byśmy szli tą logiką, to za naszych braci powinniśmy uznawać Czechów i Słowaków, a nie Rosjan. Pomijam fakt, że kulturowo i genetycznie najbliżej nam do Litwinów. No, bo nasze państwa były ze sobą połączone przez setki lat. Trzeba też zaznaczyć, że to Rosja była inicjatorem tej rywalizacji. No, tutaj podałem przykład wojny rosyjsko-litewskiej. Argument, że nie powinniśmy nie mieć im nic za złe, jest porównywalny do mówienia, że nie powinniśmy mordować zwierząt, bo kiedyś wszyscy byliśmy tylko bakteriami w wodzie. Sama sugestia, że ta rywalizacja jest napędzana sztucznie przez Zachód, jest niedorzeczna. Uważam tak, ponieważ okres największego rozwoju, dobrobytu i szczęścia w Europie to lata 90., podczas których relacje Polski z Rosją były bardzo dobre. No to było za rządów Jelcyna. Działo się tak, ponieważ handel Europy z Rosją został odblokowany w 100% i nie było ciągłego zagrożenia wybuchu wojny. Dziękuję za uwagę. Sigma, Sigma.